Jeszcze tak na samym wstępie chciałbym wam powiedzieć, że dziesięć łapek w górę pod tym filmem i kupuję kolejne skiny, a więc zostawiajcie łapkę w górę pod tym filmem. No i nie zapomnijcie też o subskrybowaniu tego kanału. No i ja już życzę wam miłego oglądania.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku kupię sobie te dwa skiny. Jak widzicie, mamy e, bardzo fajną przecenę, także kupię sobie za siedemdziesiąt dziewięć gemów e, letnią Jessie, tak ona się prezentuje dookoła, jak widzicie, o, oraz plażowicza Brocka, tak on się prezentuje dookoła. E, a więc myślę, że nie będę ich próbował, no i co? Myślę, że już od razu mogę sobie je zakupić. A więc uwaga, patrzcie, kupuję te skiny, siedemdziesiąt dziewięć gemów poszło i patrzcie, mamy letnią Jessie. Pięknie, pięknie, mamy letnią Jessie, jest to mój kolejny skin. Jeśli nie widzieliście, ja kupowałem e, inne skiny, bo już trochę ich nakupowałem, to bardzo serdecznie zapraszam was do obejrzenia tych filmików. A teraz lecimy z kolejnym skinem, a więc uwaga, patrzcie, plażowicz Brock. Pięknie. I akurat w ostatnim update'cie oni dostali e, zmianę e, jakby z animacji strzałów. E, no i dzisiaj pokażę wam, jak te strzały wyglądają, chociaż zapewne i tak czy siak już wiecie, więc no po prostu zobaczycie w trakcie gry. A więc dobra, tutaj już sobie przejdźmy. E, no i ja wybieram sobie Jessie, bo najpierw oczywiście był, dostałem jakby, najpierw dostałem skina do Jessie, więc najpierw zagram sobie Jessie. A więc uwaga, już jestem w wyborze Jessie, no i dobra, przechodzimy sobie na tego skina, letnia Jessie, no i wybieram sobie ją. No i co, zagram sobie solo, jak widzicie mamy taką mapkę, także no mapka na to nie jest zbytnio dobra, ale e, no dla odcinka muszę się poświęcić. Także dobra, już tutaj mamy wyszukiwanie graczy dziesięć na dziesięć, no i zobaczmy, jak mi pójdzie tym skinem. Dobra, więc jestem już w grze, e, a więc tutaj już sobie strzelamy. Jak widzicie, te strzały naprawdę są fajne. Wcześniej one wyglądały tak samo jak w zwykłym, e, jakby w zwykłym skinie, także e, wcześniej jakby ten skin nie miał tej animacji, bo teraz są takie kule wodne. Ojojoj, dobra, tam mamy Rose, kurczę. E, Chciałem sobie do niej strzelić, ale kliknąłem autoatak i mi poleciało na skrzynkę. No ale dobra, nieważne. Dobra, Jessie ma dosyć spory zasięg w sumie. Dobra, boję się, że tam jest ta... Chociaż nie no, myślę, że jej tam nie ma. Więc mogę sobie tutaj na spokojnie wejść. Ewentualnie ona jest gdzieś tam, chociaż... O, no i jest. No i jest. Miałem powiedzieć, że chociaż nie ma sensu w sumie do niej iść. Dobra, tam jest Jean. Dobra, tutaj mamy Shelly.
Dobra, mam dwa Power Cubesy, więc fajnie, dobra, tam Gene, on ma ulta, więc mógłby mnie przyciągnąć, ale myślę, że nie miałby, chociaż w sumie nie wiem. Zależy, jakby, zależy, no. Dobra, a Gene jest tam po prawo, dobra, on jest tam. Dobra, zostawmy tego Gina, nabijmy sobie ulta może. Dobra, pyk, pyk, dobra, super. Pyk, aj, niestety. Hmm, dobra, i działko by wypadało postawić, ale na razie jakby nie ma sensu, więc... E, no nie stawiam tego działka. I w ogóle fajnie, działko też ma, też ma nową animację e, strzału. No i działko to wygląda fajnie, to działko, naprawdę to działko jest fajne, ale e, no ogólnie ten skin mi się podoba. Jest to fajny skin. E, no i fajnie, że zrobili taką przecenę, że dwa skiny za siedemdziesiąt dziewięć gemów. Kurczę, teraz jestem w bardzo słabej pozycji, bo jestem otoczony. Yy, dobra, tam o, pyk, można sobie tam do nich postrzelać. Dobra, lepiej, ja się boję, że ten Darryl może do mnie podbiec. Tam jest Gene, o tam w tych krzakach tu. Yy, więc, no nie wiem, może iść do tego Gina. Boję się, że ten Darryl podejdzie, ale on podszedł do tej, o dobra, i tam już zostanie on pokonany. Dobra, pięknie, teraz ja zostanę pokonany, patrzcie, kurczę. Ajajaj, prawie, prawie, no ale dobra. Dostałem e, plus cztery pucharki, czwarte miejsce, e, także fajnie, no dosyć spoko była ta gierka, ale no mogło być zawsze lepiej. No i teraz zagram sobie kolejną gierkę Brockiem. Oczywiście chodziło mi o plażowicza Brocka, a więc już go sobie wybieramy. No i pyk, mamy go wybranego, tak on się prezentuje w lobby. E, no i co? Ta mapa już jest lepsza na Brock, więc tutaj nie będzie jakiegoś problemu z grą. No i w ogóle zobaczymy, jak on się prezentuje w grze. Okej, jestem już w grze i nie chciałem wam pokazywać ekranu wczytywania, żeby nie marnować, e, nie, żeby nie przedłużać odcinka, żeby nie marnować waszego czasu. E, no i zobaczcie, te strzały tak wyglądają i fajnie one się tak rozpryskują, jak widzicie, jak, jak coś trafimy. Chociaż w sumie jak nie trafimy, to też one rozpryskują, więc w sumie e, po prostu one się rozpryskują tam, gdzie się kończy e, oddanie strzału. Dobra, pięknie. Dobra, kurczę, mam jednego Power Cubesa, dosyć słabo, ale skupiłem się na tej... Ojojojoj, dobra. Skupiłem się na tej e, Bibi. Dobra, może troszeczkę sobie odejdźmy, bo jak on we mnie trafi dwa razy, to już po mnie. Dobra, pyk. Aj, no co jest? O, dobra. Dobra, pyk, można by... Można by też podejść do niego, chociaż w sumie... E... Oj, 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 dobra. No nie, wiedziałem, nie. Dobra. Ósme miejsce. No i niestety. No minus pięć pucharków. E, no nie poszło za dobrze Brockiem, ale jak mówiłem, zagram sobie e, każdą postacią e, po razie. A więc ja już zagrałem i Jessie ze skinem e, raz, no i Brockiem ze skinem raz. A więc to już było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i jeszcze powiem wam, żebyście wbili na mojego Instagram. Instagram ma nazwę Insta podłoga trzeci, tutaj wam się wyświetla nazwa. E, no i co, subskrybujcie kanał, no i zostawcie też łapeczkę w górę, bo dziesięć łapek w górę, no i kupuję kolejne skiny. A więc myślę, że naprawdę wa- No i jeszcze ostatnią rzeczą, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu w Brawl Stars. Klub ma nazwę Klub Trzeciego. Jest on dostępny na zero pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i klub ma już prawie trzysta tysięcy pucharów, także naprawdę warto tam dołączyć, bo ma on dużo pucharów, jest to naprawdę spoko klub. No i wyrzucam osoby nieaktywne przez miesiąc, no i dlatego właśnie klub się mega dobrze rozwija. Więc ja już nie przedłużam, to już było na tyle w tym odcinku. Ja już się z wami żegnam, no i cześć!